dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego trzeciego rok. Tutaj kiedyś się tędy tylko w prawo jechało, a ten odcinek powstał gdzieś właśnie około czterdziestego roku. To jeszcze jest droga wojewódzka dwieście czternaście. I zaraz wjedziemy na Berlinkę, już widać przed nami tablicę kierującą. Przejedziemy sobie na razie krótkim odcinkiem ze Zblewa do Franka. No jeszcze zaliczymy postój na światłach. Za skrzyżowaniem są jakieś sklepy, które przyznam, że widzę pierwszy raz na oczy. Jest to całkiem chyba coś nowego to centrum. Tutaj po prawej prowadziła droga. O, tutaj to słabo będzie widać. Jezus, ja tak nie mogę. Tu kiedyś była stara droga przy kościele przez centrum. A potem jak to została wykonana ta nowa, to obeszła wieś od prawej strony. I możemy ruszać, tak? Więc tutaj ten odcinek powstał zupełnie przez, przez łąki, pola, przede wszystkim też przez jakieś stawy. I żeby go wykonać, to robiono to taką metodą, że wysadzano ten torf. No i później uzupełniano ten, to miejsce po wystrzeleniu twardym gruntem. Tutaj jak widzimy, płyty są taką cienką warstwą asfaltu, taką nakładką zrobione. Wkrótce ten odcinek czeka remont, tak jak i cały od Gnojewa koło Malborka do Chojnic. I tu też wkracza, wracamy na ten odcinek, który był już, już przed wojną, był tym jednym traktem.
W tym okresie powojennym ta droga obrosła tutaj domami, więc przestała być tak z czasem coraz bardziej tak do takiego szybkiego przejazdu wygodna. Jak widać, dużo teraz tych tu przejść dla pieszych, skrętów, ograniczeń, radarów i tak dalej. No i opuszczamy Zblewo, będziemy mogli się puścić nieco szybciej. Cały czas są takie drgania, to właśnie te na tych złączeniach płyt przykrytych, schowanych cienką warstwą asfaltu. Nawet trochę widać, jak to tak przybija ten asfalt na tych połączeniach. I tu zaraz się zatrzymamy po prawej. Bo też będzie, będą się rozdzielały te odcinki powstałe, ten powstały w czasie wojny i ten istniejący wcześniej. No, mieliśmy taki żółty radar, więc raczej nienaturalna dla nas prędkość. Tu się na chwilę zatrzymamy. To już wyszedłem z samochodu, żeby to na spokojnie nakręcić. Jesteśmy na skrzyżowaniu Bytoni, tutaj od strony Malborka, czy tam Królewca.
I tutaj mamy Berlinkę dalej na, na Berlin. A tu mamy ten stary, przedwojenny trakt. I on w tym miejscu jest, jak widać, taką kostką wyłożony. Generalnie miał być asfaltowy według tego, co ja się dowiedziałem. Natomiast no nie dziwi mnie, jeśli przejazd przez miejscowość był brukowany. Bo ten bruk pewnie był już wcześniej, no to tutaj chyba minęli to. Tak bym sobie to wytłumaczył. No i specjalnie chcę przejść tym odcinkiem przedwojennym, tak? To była droga, która miała numer osiemnaście przez sześć. Taki dziwny, bo drogi były w Polsce przed wojną numerowane tak, można powiedzieć, według zegara wokół Warszawy, rozchodząco się. I to było, to były te główne drogi, a takie uzupełniające, którą też, jako to, tą drogę też tak potraktowano, miały numery łamane. Czyli osiemnastka była trochę w innym miejscu, to tam była ta przy Bydgoszczy, zdaje się. No a to jako taka sąsiednia towarzysząca miała ten numer łamany, osiemnaście przez sześć. A jak widać, szerokość taka chyba jakieś pięć metrów. Takie lepsze, no nie są to kocie łby, ale też nie jest to takie równiutka, taka kostka bazaltowa. Więc w tym miejscu na pewno nie było to za fajne do jeżdżenia. Więc takie wyprostowanie przez Bytonie samo mnie nie, nie dziwi, płytami i tak dalej. Natomiast ja się cały czas zastanawiam, czemu cały ten odcinek z Chojnic do Gnojewa pod Malborkiem, właśnie czemu Niemcy się tym tak szybko zajęli w czterdziestym roku, skoro mogli albo to skupić się nadal na ciągnięciu autostrady od Szczecina na wschód, albo zająć się też tym odcinkiem z Gdańska do Elbląga, który wiadomo, że też ich bardzo interesował i przy którym kombinowali już od trzydziestego siódmego roku, tam się wstrzymując ze względów chyba politycznych, te szczegóły mam nadzieję się, się dowiem. No a w trzydziestym dziewiątym roku, jak już mogli robić tak jak chcieli, no to, no to zrobili tylko taki, taki erzac, tak? Taką zastępczą e, drogę z Chojnic właśnie do Malborka. A i tak jednocześnie przecież budowali autostradę. Więc zamiast skupić się na tym, no to jakoś te siły roz, rozłożyli na bok, budując właśnie tutaj tą drogę. O, tutaj widzimy, że wracamy już, tak? Tutaj ten bruk to nawet taki, to już nawet nie jest bruk, to już jest bardziej coś takiego, takie utwardzenie. Hmm. Jak na tym nie było asfaltu żadnego, to, to, to w tym miejscu takie, takie trochę słabe, no to to, to by tłumaczyło.
Natomiast ja wiem, że tam za Zblewem tam jest taki odcinek z takim asfaltem przykrytym przedwojennym. Jest to ciekawe do wyjaśnienia. I tutaj ta droga wraca, tak? Łączą się z powrotem przedwojenna, tak? I ta wojenna.
Jesteśmy we Franku. Widok na Królewiec, skręt do Starej Kiszewy. Trochę straciłem rezon podczas tej jazdy samochodem, bo nie byłem sam. Jestem gimbarem, nie mam ciągle go nieopanowanego. Kręci mi się czasami nie w tą stronę, co chcę. To widać na tym filmie przecież będzie. Teraz się przejdę kawałek piechotą na Berlin. Krótki odcinek. Tam jest jakiś cmentarz ewangelicki, gdzieś tam, co chcę zobaczyć. A przy okazji pokrótce kilka informacji. Mam nadzieję, że nakręcę jeszcze ten odcinek też od Zblewa do Wisły, do mostu. Nie dzisiaj, przy jakiejś innej okazji. Natomiast no, obecnie jest w totalnej przebudowie odcinek z Chojnic do Czerska. Tam wywalają wszystko, nie będzie już tych płyt pod asfaltem. Potem z Czerska do Czarnej Wody i, i, i kolejny z Czarnej Wody do, do Zblewa. Tutaj właśnie ten e, ma być remontowany. Jest tam dokumentacja chyba już przygotowana. Czy tam kończą się te prace z tym związane. Przetargów jeszcze na budowę nie ma, to, to przed nami. I ze Zblewa do, do Starogardu też, też będzie przebudowany. No a tam jest fajnie, tam jest fajnie, bo tam są wciąż płyty bez żadnej nakładki. Dlatego też tym bardziej chciałbym to zobaczyć ponownie po, po, po pewnej przerwie. Trwają też prace za, za Starogardem, koło Swarożyna. Tam też jest to wszystko wymieniane. Prace, które stanęły w okolicy od Czarlina tam do Wisły, zostały wznowione niedawno. W przyszłym roku ma być to w końcu skończone.
No i też, i też ten odcinek zaraz e, za Wisłą do Gnojewa też będzie przerobiony. Czyli znikną nam zupełnie te płyty na całym odcinku od, od Chojnic do, do Gnojewa. Tam z tym odcinkiem, który był od, od Czarlina do Wisły, e, brukowy. Znaczy brukowy, z takiej, z tej kostki bazaltowej, więc to nie jakiś tam byle jaki bruk, tylko kostka. Więc warto to jeszcze udokumentować, póki, póki to jeszcze tutaj jest. Zresztą filmów jest na YouTubie dużo, inni też kręcą. Łatwo to do tego zajrzeć. Natomiast ja bym wrócił myślą do tego, do tych trochę dywagacji kolej, kolejny raz. Czemu oni się za tą, na tą drogę zabrali? Skoro według e, e, znaczy wiadomo no, z różnych źródeł, że był ten, była ta droga remontowana w latach trzydziestych przez Polaków. Co prawda przez firmę włoską Puricelli. Ten odcinek tutaj od Chojnic do Zblewa czy do Starogardu, musiałem sobie teraz przypomnieć, był przez Puricelliego robiony przez polskiego inżyniera Wichrowskiego, który po wojnie na Politechnice Gdańskiej pracował. Odcinek tam da dalej do Czarlina też był, też był robiony przez inną firmę. Tu miał być asfalt. Tam zdaje się bliżej Starogardu to chyba bruk. No jak widzieliście na tym filmie w Bytoni, tam przez Bytonie nie było asfaltu, tylko bruk. No ale to może właśnie z racji, że to przez miejscowość, to może ten odcinek, który był wcześniej, zostawiono, pominięto jakby w ramach tej modernizacji polskiej. Że to się stało, to pisało o tym gazety. Nawet czytałem takie opinie, że ten z M S Z-u, że Niemcy też to zauważyli, że to zostało zrobione, że fajnie i tak dalej. Tu jest ten cmentarz ewangelicki, tak? No ale jednak Niemcy się zabrali za to sami. Most, jasna sprawa, ale przez Wisłę, ale most też mógł być w innym miejscu, bo też w innym miejscu go początkowo planowano, no więc czemu, czemu nie zrobiono tego mostu? Tam właśnie, od, właśnie w sierpniu trzydziestego dziewiątego roku był otwarty most pontonowy w Kiezmarku, tam gdzie obecnie przebiega S siedem przecież. To można tłumaczyć względami wojennymi, tak. No i potem w październiku, już w październiku trzydziestego dziewiątego roku zabrali się za budowę mostu właśnie Knybawskiego koło Tczewa. No wiadomo, mosty w Tczewie były wysadzone.
Projekt Fritza Tamsa, ale on, ten Tams właśnie projektował wcześniej most, no nie w Kiezmarku, tylko tam trochę niżej, tak po, w Leszkowach, po, po, poniżej Kiezmarku, czy poniżej, patrząc po Wiśle to powyżej, czyli na południe, tak, od Kiezmarku. Jeśli do tego przymierzano w trzydziestym siódmym roku. Nie, no tutaj nie dojdziemy, nie chcę się łazić po tych, po tej trawie. Z tego cmentarza, jak widać, nic nie zostało poza tą tablicą i miejscem. No więc jakoś, żeby tak uporządkować te, te, te wywody. Jest trzydziesty dziewiąty rok, tak, wrzesień, październik. No i Niemcy mogą już budować jak chcą. No więc czemu nie rzucają tych, tych, tych środków na to, żeby budować na wschód od Szczecina? Znaczy robili to, ale czemu nie zwiększą, nie zwiększą tutaj, nie zwiększą, nie zwiększymi, nie większymi środkami, no bo tam po prostu budowali, prace ziemne były wykonane i potem zabrakło środków, czasu na to, żeby zrobić właśnie już nawierzchnię. No przecież mogli, gdyby to tam, tam się skupiono, no to tam byłby odcinek obecnie dłużej, dalej sięgający na, na wschód. Albo inna wersja, czemu nie rzucono się z, z wszystkimi siłami na odcinek żuławski, na którym im też zależało. Pobieżnie już pewne dokumenty widziałem, tak? E, więc tak też dlatego te myśli tak mi się mieszają jeszcze, a nie mam pewnej wiedzy. Zależało mi na tym, żeby połączyć Gdańsk yy, z Elblągiem. A zamiast tego zrobili drogę, no fajną, most, tak, Nybawski, można było super dojechać do Malborka. A przecież wiemy nawet, jak to dzisiaj wygląda. Jazda dalej od Malborka na, yy, do Elbląga, no nieciekawa ta droga. Więc aż się prosiło, tak, połączyć Gdańsk z Elblągiem, tym się zająć, ten most Knebawski postawić jednak tam wyżej gdzieś, czy to w Kiezmarku, czy tam, gdzie wcześniej go chcieli. Znaczy, autostrada potem, jak wiemy, była wytyczona także yy, właśnie poniżej, tam w Leszkowych. W górę rzeki, taka na mapie, <laughs> patrząc poniżej, na południe. No więc czemu za to się nie zabrano, no. A oczywiście bardzo fajnie, że mamy tą drogę e, tak wyprostowaną tutaj z Chojnic do, do Malborka prawie. No ale jak widać, obrosła ona domami. I też co chwilę ograniczenia, też już sprawnie się nie przejedzie. Tak naprawdę też by się już przydała, skoro autostrady się raczej Berlinki nie doczekamy, bo mamy tą wygiętą S sześć, to przydałaby się też S dwadzieścia dwa, no. To jest praktycznie nowa droga zupełnie po nowym śladzie, przynajmniej w wielu miejscach, no, jeśli, jeśli nie, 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 nie w całości zupełnie. No i to by było na tyle.